Gdzie ja jestem? Węże?
O, widzę, że przyniosłeś swój świąteczny worek. Niestety, ale musisz dać go nam.
O nie, nie pozwolę wam zniszczyć świąt.
Bo co nam zrobisz?
Szefie, wróciłeś. Mów, co mamy robić.
Zabierzcie go stąd. W tym roku sprawię, że święta znikną.
Ach, tędy raczej nie przejdę, ale może mi się to uda jakoś przesunąć? Jay, a co ty tu robisz?
Przyjechałem do ciebie od razu potem, jak dowiedziałem się, że pod choinką nie było prezentów.
Co?
Prawie nikt w mieście nie dostał prezentów.
Co?
Dlatego wyruszyłem z innymi ninja, żeby to sprawdzić. Przyłączysz się?
Ach, dobra, co masz na myśli mówiąc innymi ninja?
Co my robimy?
Cicho. Gotowi?
Tak.
Tak. Gadaj, gdzie jest Mikołaj?
Nic wam nie powiem.
Zgoda, nic nie mów, ale i tak go znajdziemy.
Macie mnie natychmiast stąd wydostać.
No i co teraz, Mikołaju? Zostałeś uwięziony.
Na pewno zaraz ktoś przyjdzie mnie uratować.
Ha, i to jest w tobie najlepsze. Zawsze wrzucasz śmieszne żarty. O.
Żyje? Nie, leży martwy.
Dziękuję wam za pomoc. Teraz mogę jechać dostarczać prezenty. O nie, on zabrał mi mój worek.
Gdzie jest Kaj?
Teraz zdołam zniszczyć święto na... To znowu ty. ty. A!
Ninjago!
A! Czerwony jest mój.
Ninjago!
Poddaj się. O nie! A!
Lloyd, udało ci się. Dzięki. Musimy zanieść prezenty do Mikołaja.
Wrócili!
Mamy prezenty.
Bardzo dziękuję wam za pomoc, ninja.
To on. Ej, spójrzcie na choinkę.